Cześć, witajcie na kanale Polecam Książki.pl. W dzisiejszym odcinku polecam Wam książkę pod tytułem Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki autorstwa Holly Jackson. Ta książka opowiada o nastolatce o imieniu Pippa Fitch-Amobi, w skrócie Pip, która ma na celu rozwiązać zagadkę sprzed 5 lat. 5 lat temu 17-letnia Andy Bell została zamordowana przez Sala Sinka. Policja wie, że to on jest mordercą. Wszyscy wiedzą. Dlatego właśnie wszyscy mieszkańcy niewielkiego miasteczka Little Clinton uważają tę sprawę za zamkniętą. Jednak Pip nie jest tego taka pewna. Nastolatka zbyt dobrze zna sekrety, jakie skrywa społeczność tego niewielkiego miasteczka. Kiedy zaczyna prowadzić właśnie śledztwo, ktoś za wszelką cenę próbuje jej w tym przeszkodzić. Tymczasem na jaw wychodzą kolejne mroczne tajemnice, a prawdziwy morderca być może wciąż chodzi ulicami Little Clinton. Pip się jednak nie daje przeszkodzić w tym działaniu w sprawie rozwiązania tej zagadki. Za wszelką cenę zrobi wszystko, aby ją rozwiązać i udowodnić wszystkim, kto tak naprawdę jest tym mordercą Andy Bell. Teraz przeczytam opis tej książki. Sprawa zamknięta. 5 lat temu 17-letnia Andy Bell została zamordowana przez Sala Singh'a. Policja wie, że to on jest mordercą. Wszyscy wiedzą. Jednak Pippa Fitch-Amobi nie jest tego taka pewna. Nastolatka zbyt dobrze zna sekrety, jakie skrywa społeczność niewielkiego miasteczka na angielskiej prowincji. Kiedy zaczyna prowadzić własne śledztwo, ktoś za wszelką cenę próbuje jej w tym przeszkodzić. Tymczasem na jaw wychodzą kolejne mroczne tajemnice, a prawdziwy morderca być może wciąż chodzi ulicami Little Clinton. Czy Pip zdoła rozwiązać zagadkę zbrodni sprzed lat? Jest to książka tego wydawnictwa. Kategoria wiekowa 15+. Jest to więc książka dla młodzieży. Można też z chęcią polecić ją osobom dorosłym. Także serdecznie polecam i życzę miłego czytania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale Polecam Książki.pl.